Jedna z najważniejszych zasad pracy w ZWCADzie mówi o tym, że każdą czynność możemy wykonać na tysiąc sposobów, ale wystarczy znać jeden sposób, żeby wykonać tą czynność poprawnie. Spróbujemy dzisiaj to pokazać na takim jednym małym ćwiczeniu. Zatem mamy narysowane jakieś dwie linie, tutaj w kolorze czarnym, które tworzą pewien kąt. Nie musi być konkretny, może być dowolny. Do tych dwóch linii został narysowany czerwony okrąg i jest on styczny zarówno do jednej, jak i do drugiej linii. I ten okrąg ma zadany jakiś promień. Następnie musimy zmienić pole powierzchni tego okręgu. Co ważne, nie zmieniamy tutaj promienia, zmieniamy pole powierzchni, czyli nadajemy jakieś konkretne. W tym wypadku po zaznaczeniu okręgu możemy zobaczyć we właściwościach, że pole tego okręgu wynosi równo sto pięćdziesiąt jednostek kwadratowych. Następnie należy przenieść ten okrąg z tym polem stu pięćdziesięciu jednostek kwadratowych w taki sposób, aby ponownie był styczny do tych dwóch linii, ponieważ w poprzednim kroku przy zmianie tego pola em, okrąg przestał być styczny do tych dwóch linii, do których styczny był wcześniej. I teraz w jaki sposób to zrobić, żeby rzeczywiście ten okrąg był dalej styczny do dwóch linii? Spróbujemy to pokazać. Na początek będziemy musieli narysować dwie linie. Zatem rysujemy linię numer jeden, linię numer dwa i te linie stworzyły mi jakiś kąt. Nie musimy znać kąta, wystarczy, że będziemy mieli pewność, że te dwie linie są ze sobą połączone. Teraz spróbujemy narysować okrąg, który będzie styczny do tych dwóch linii. Żeby to zrobić, musimy uruchomić polecenie okręgu, tylko nie takie zwykłe. Uruchomimy polecenie styczny, styczny promień. To polecenie pozwoli nam wskazać dwa punkty styczności, a następnie określić promień tego naszego okręgu, który będziemy rysować. Zatem postępując zgodnie z podpowiedziami programu, najpierw określamy punkt na pierwszym obiekcie stycznym do okręgu, czyli gdzieś tutaj, w dowolnym miejscu, a następnie określamy na drugim obiekcie stycznym do okręgu. I teraz będziemy mogli już wprowadzić promień tego naszego okręgu. Ja wpiszę dziesięć jednostek, zatwierdzamy to enterem i teraz mam pewność, że ten okrąg, który zbudowałem, z pewnością jest styczny do tych dwóch linii oraz jego promień wynosi równo dziesięć jednostek. Następnie co zrobimy, to zaznaczymy ten okrąg i zmienimy jego pole powierzchni. Obecnie to pole wynosi trzysta czternaście jednostek, zmienimy je na sto pięćdziesiąt. Tam trzysta czternaście z pewnym ogonkiem, natomiast my zmieniamy to na równo sto pięćdziesiąt i to jest ważne, że to pole wynosi równo sto pięćdziesiąt i nie ma tam żadnych wartości po przecinku w tym momencie. Zatwierdzamy to enterem. Nasz okrąg ma równo sto pięćdziesiąt jednostek kwadratowych tego pola powierzchni. Teraz musimy zrobić to w taki sposób, przenieść ten nasz okrąg, żeby znów był styczny do tych dwóch linii, bo podczas zmiany pola powierzchni nasz okrąg się tutaj powiększy albo zmniejszy, w zależności jakie tam pole wpiszemy, i już nie będzie styczny do tych dwóch linii. I teraz oczywiście możemy to zrobić na tysiąc sposobów. Ja pokażę Państwu jeden trudniejszy, drugi łatwiejszy i będziemy wiedzieli, jak to naprawić. Zatem na razie ten wymiar usuniemy. Pierwsze, co nam by przychodziło do głowy, to po prostu jeszcze raz narysować ten okrąg, wybierając polecenie okręgu, prawda, i określić tam pierwszy punkt na obiekcie, potem drugi. Jeszcze tylko sprawdzimy, jaki tutaj jest ten promień. sześć przecinek dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć, ok? Zapamiętujemy tą wartość. Zatem wybieramy okrąg, styczność, styczność. Jak program pyta o promień, to my wpisujemy sześć przecinek dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć dziesięciotysięcznych. Taką mamy wartość. Zatwierdzamy to enterem. Tylko zobaczcie Państwo, po zaznaczeniu tego okręgu okaże się, że pole nowego stworzonego okręgu to nie jest sto pięćdziesiąt jednostek, to jest sto pięćdziesiąt siedem dziesięciotysięcznych jednostek kwadratowych. Zatem nie mamy tutaj zachowanej idealnej precyzji. I teraz w jaki sposób narysować ten okrąg, żeby był styczny, żeby miał to zadane konkretnie pole sto pięćdziesiąt jednostek kwadratowych? Pokażemy sobie dwa sposoby. Pierwszy będzie od nas wymagał znajomości kilku fajnych narzędzi. Możemy na przykład przejść do zakładki narzędzia dodatkowe i tam znajdziecie Państwo takie narzędzie w panelu zmień jak rysuj dwusieczną kąta. Możemy użyć tego polecenia i program wtedy zapyta nas w pasku poleceń wskaż pierwszą linię. Zatem zaznaczamy jedną z linii, zaznaczamy teraz drugą linię i program zapyta nas o punkt przecięcia dwóch linii. Gdyby u kogoś nie dało się zaznaczyć pierwszej i tej drugiej linii, może to oznaczać, że nie jest to linia, a polilinia. W takim wypadku wystarczy ten obiekt rozbić i będzie dało już się użyć tego polecenia. Można także użyć dwusiecznej kąta, kiedy rysujemy prostą. Gdyby ktoś miał ochotę, można użyć po prostu polecenia prosta, a później wpisać D jak dwusieczna. No dobrze, wskazujemy ten punkt przecięcia. Teraz program zapyta nas o punkt końcowy. Ta linia, która mi się tutaj rysuje, to jest właśnie dwusieczna mojego kąta. Ok, mamy narysowaną zatem dwusieczną i teraz będziemy rysować linię, która będzie biegła prostopadle do jednego z ramion naszego kąta. Wpisujemy polecenie L jak linia i biec ta linia będzie prosto z centrum mojego okręgu. Żeby mieć to centrum, musicie Państwo oczywiście mieć włączoną opcję centrum w lokalizacji względem obiektu. To jest bardzo ważne, wskazuje nam to te punkty charakterystyczne na rysunku. Zatem rysujemy to od centrum i teraz musimy znaleźć prostopadłość. Gdybyście Państwo mieli problem ze znalezieniem prostopadłości, to znaczy, że ta prostopadłość albo jest wyłączona, albo po prostu mamy za dużo włączonych tych lokalizacji. U mnie akurat była wyłączona, dlatego jej nie mogę znaleźć. Teraz już bym ją znalazł bez problemu. O właśnie, gdzieś tutaj znajduje się ta moja prostopadłość, ale jest jeszcze na to szybszy sposób. Jeżeli szukacie Państwo konkretnego punktu lokalizacji, tego charakterystycznego punktu, to można kliknąć Shift i prawy przycisk myszy i wtedy będziecie Państwo mogli uruchomić jednorazowo tylko jakiś jeden konkretny ten punkt charakterystyczny, na przykład prostopadłość. Proszę zobaczyć, że program nie wskazuje mi teraz żadnych końcówek, żadnych innych punktów charakterystycznych, tylko te prostopadłości. No i okej, mamy tą prostopadłość. Zatwierdzamy to Enterem. Teraz będziemy odsuwać naszą linię, która stworzyła dwusieczną tego kąta. Użyjemy do tego polecenia odsuń. Można wpisać literę O jako tą literę e, wskazującą nam alias. Klikamy na ikonkę odsuń. Program zapyta nas o określenie odległości odsunięcia. E, Ja to odsunięcie zrobię poprzez punkt. Wpisuję P jak przez punkt. Program zapyta, wybierz obiekt do odsunięcia. Ja zaznaczam moją dwusieczną i odsuwam ją w taki sposób, że ta linia prostopadła, którą przed chwilą rysowaliśmy, ona przecięła się z okręgiem w pewnym miejscu i właśnie do tego miejsca chciałbym to odsunąć. Ok, teraz mamy coś takiego i możemy zaznaczyć nasz okrąg, użyć polecenia przesuń. Z angielskiego to jest move, dlatego wpisujemy literę M. I teraz zaznaczamy ten nasz punkt przecięcia i przenosimy go do tego punktu, gdzie mieliśmy narysowaną naszą dwusieczną, ale odsuniętą o konkretną odległość. I tutaj przecinało się to z tą linią naszego kąta. W tym momencie udało nam się narysować ten okrąg, który ma zadane pole powierzchni, bo zobaczcie Państwo, po zaznaczeniu okręgu pole równa się sto pięćdziesiąt jednostek kwadratowych. Co ważne, nie ma tam żadnych wartości po przecinku. Chyba poprzednio mieliśmy siedemdziesięciotysięcznych, a my mamy idealną wartość stu pięćdziesięciu jednostek. I to, co pokazałem przed chwilą, oczywiście działa, można tego użyć. Natomiast można to zrobić też w nieco inny sposób, powiedzmy szybszy, łatwiejszy. Pamiętajcie Państwo, że im więcej sposobów na rysowanie znamy, tym po prostu szybciej będziemy rysować. Zatem wybieramy to polecenie okręgu, określamy punkt na pierwszym obiekcie stycznym, na drugim obiekcie stycznym i tam mieliśmy promień okręgu dziesięć. Później zaznaczaliśmy ten okrąg i zmienialiśmy pole z trzystu czternastu przecinek tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt trzy dziesięciotysięczne, zmienialiśmy to na sto pięćdziesiąt. Równe sto pięćdziesiąt bez żadnych wartości po przecinku. I teraz, gdybyśmy chcieli przenieść ten okrąg, to nie opłaca się go przenosić. Najszybszym sposobem będzie rzeczywiście narysować go od nowa, czyli klikamy na okrąg. Program zapyta o te dwa punkty styczne. Zaznaczamy jedną linię, drugą linię. Kiedy program pyta określ promień okręgu, my nie możemy go wpisać z klawiatury jako ten sześć i dziewięć tysięcy, yy, jakieś tam wartości po przecinku dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć chyba, yy, dziesięciotysięcznych. My nie będziemy tego wpisywać, tylko po prostu zaznaczymy promień tego istniejącego już okręgu. Zatem zaznaczam punkt centralny, jakiś, yy, punkt na okręgu, dowolny, może być kwadrant. I gotowe, mój okrąg został narysowany. Ten okrąg usuniemy i zobaczcie Państwo, że ten okrąg, który zaznaczę, we właściwościach ma pole równo sto pięćdziesiąt jednostek kwadratowych. Zatem zapamiętujemy złotą zasadę. Każdą rzecz w programie da się zrobić na tysiąc sposobów, ale wystarczy znać jeden, żeby wykonać to polecenie poprawnie.